Cześć, witam na kanale Dawid i Farming. No i dzisiaj będzie ta szybka praca w sadzie. Wsiadam zaraz do MF-a, jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka, to zapraszam, pokazałem gospodarstwo całe. No i co? Akurat Deutz-Fahr tam zostawiłem na polu. Siewem już tam pszeniczkę pomału kończę. Ale no. Ale jeszcze nie skończyłem, a stwierdziłem, że na razie wezmę to, ogarnę w sadzie i potem jeszcze na wieczór pojadę i skończę tą już pszeniczkę. Już nie zjeżdżałem na pole. Dobra. Akurat wróciłem z taką jedną osobą. Sobie. Samochodem. Czekajcie, nie będę jechał tak szybko na razie. Ja się chwilę rozgrzeję. A, jeszcze w tym odcinku teraz mi się przypomniało, zapomniałem pokazać jeszcze jednej części, to teraz wam pokażę. Ach, mało ważne, ale no jednak jeszcze tam mam kurki, to co pewnie zauważyliście, a nie pokazałem. Kurki, takie małe stado, ile raz, cztery teraz pisklaki są, a kur takich dorosłych to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, jeden kogut, no i te cztery tam pisklaki. A i na razie wystarczy, tu w kurniku nic nie ma. Jajka tylko do wyzbierania się zaraz się pójdzie ten pod wieczór. No i tu ten osmęt, jeszcze taka przyczepa w figlach, do belek. No i tyle. A jeszcze już wam pokazywałem tą halę i to wszystko. Więc jak ktoś nie widział, to zapraszam do pierwszego odcinka. No a my tu w sadce wjedziemy, tu już poza odcinkiem trochę zrobiłem. O, wiecie co, zaczniemy od tego mniejszego, tamtego sadu. A ten zostawimy na potem, tu już będziemy sobie się to skrzydło i tam jeszcze stare belki takie są, ale to raczej to nie będę ścielił, tak jak chyba mówiłem, do żniwa czy już mi słomy nie wystarczy, więc jakby ktoś miał gdzieś tu w okolicy Szpakowa na sprzedaż słomę, to bym wziął na tą porę około 50 belek. O, no, te 50 to mi na pewno nie wystarczy, jeszcze tak z 50 myślę, że zabraknie o połowę. Więc sobie przyjadę i jadę w tamtą, choćby mi od tej strony, żeby zacząć. Iść tamtą. I to tak różnie, czasem na raz to idzie, czasem na dwa. Jak widzicie, to akurat raczej na raz pójdzie. No i też trzeba patrzeć, uważać, żeby nie zniszczyć tego ogrodzenia. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku. Stwierdziłem, że od 3 lat mam te winogrona. No bo stwierdziłem, że w Polsce tego nie ma, może trzeba spróbować czymś nowym. No i powiem tak, opłaca się, ale jeszcze mi się to nie zwróciło. I jeszcze trochę, żeby to się zwróciło. Ale jak się mi to zwróci, zarobek naprawdę będzie fajny z tego. O, tu sobie wjadę. Jeszcze. Tu łączka moja, to też, jak widzicie, duża trawa, wyskosić. Tu trochę tym mulcherem się zniszczy, ale trudno.
O, to tu można, no jak widzicie, ładnie ten to można zbierać. To z sadu to na pewno, to głównie jakieś chwasty, ale z tej łączki mówię. Nawet dla tych młodych byczków, co tam wam, krówek. Ja to mówię na to byczki, tak jak wam w pierwszym odcinku mówiłem. O, więc tak, jakby ktoś nie widział pierwszego odcinka, to zapraszam, bo całą serię wyjaśniłem. Nazwę może ktoś napisać w komentarzu, bo jeszcze nie mam pomysłu. Myślałem, a nie, jednak to jednak słaba nazwa. Miałem kilka pomysłów, ale raczej nie. Gospodarstwo, jakby ktoś się zastanawiał, to jest od Mikołaju przez 3U na końcu. Bardzo, bardzo fajne gospodarstwo buduje. Jakby ktoś chciał takie same, to można pobrać. Ja tylko sobie wiadomo, jakieś swoje tam maszynki, jakieś tam kilka przeróbek. Kurniczek na przykład, co widzicie, coś tam. Jakieś tam, wiecie, małe, małe poprawki zrobiłem, bo ja nie umiem tak na przykład, wiecie, pobrać gospodarstwa i grać od razu, tylko ja muszę sobie, wiecie, jeszcze po swojemu ogarniać, poprzestawiać jakieś budynki, coś tam pozamieniać i tak dalej. Tylko dużo nie było, ten bardziej taki wiadomo, z krowami do ogarniania dużo było, bo na tym modzie gram takie, co wiecie, realistyczne bydło. No, realistyczne zwierzęta ogólnie. No i wiadomo, ciężko było z kupnem, więc zrobiłem tak, że najpierw miałem włączonego, zakupiłem zwierzęta i włączyłem. A na to, że będą słabszej jakości i tak dalej, nie będę patrzył, bo po prostu będę traktował je jako za kilogram, to wiadomo, że też. I po prostu akurat właśnie to ten mod będzie fajny, że będę miał też masy kilogramowe. No i będę mógł je tak trzymać, żeby były do dobrego kilograma. I wtedy policzymy na przykład, nie wiem, od krowy za kilogram. No i wiadomo, tak samo nie wiem, za maszyny będę liczył też prawdziwe jakby ceny, więc na przykład nie wiem, będę chciał kupić w przyszłości kombajn, który kosztuje powiedzmy 400 tysięcy, no to wiadomo, to liczymy na tej serii 400 tysięcy. No akurat z mlekiem nie będzie problemu tego, bo mleka ten nie ma. A, nie pokazałem, mam jedną krowę mleczną, tylko taką wiadomo, na swoje potrzeby. Jest tam dojarka i tak dalej, doję i jest nawet zbiornik, jakieś krowy mleczne trzymałem, ale to trochę dużo roboty z tym było. Dobra, wezmę z tej kamery, bo mówię wygodniej. Czekajcie, coś zaczął jakoś 15 FPS-ów, nie wiem czemu właśnie. Tak to trzyma koło nawet tych 30, o coś właśnie FPS-y bardzo spadły. Się tak zauważyłem. No, czekajcie. Nie wiem czemu. Coś psuje czy co? Mhm. Się na gospodarstwo patrzy, to coś tak właśnie w środku.
Nie wiem. No, patrzę na gospodarstwo i FPS się psują. Coś może na gospodarstwie psuje jakaś maszyna, czy trzeba coś będzie poszukać. No ogólnie sprzęt nie mam najgorszy, a jeśli chodzi o FPS, no to kiepskawo to fakt, bo i tak jest duża poprawa, patrząc na sam początek. No ale chciałabym też 60. Co najmniej. No, bo ekran no, więcej nie da rady. 60, 60 to byłoby spoko. Farming da radę, ale sprzęt nie. No więc tak. O, tu właśnie w tym sadzie też fajnie idą prace. Ogólnie widziałem, że dawno filmu już nie było, naprawdę. Ostatni film to nie pamiętam, taki głosowy nagrywałem. Zacząłem teraz na kanał wrzucać tak nie wiadomo skąd się wziąłem i tak dalej. Bo nie było tyle z filmu. Serię taką zbudowania też wróci pomału, już tam coś tam nagrane. Tam to nie weszło, mam nagrane. Ale jeszcze nie wrzuciłem i mam nagrany film z belowania? Czy z belowania, no. Taki też short, to pójdzie. Ogólnie nagrałem takiego shortsa, nie wiem po co chciałem sprawdzić, jak to pójdzie. Tak myślałem, może to sobie parę wyświetleń będzie, bo no fajne wyświetlenia porobiliście przy tamtych 800 chyba. A wrzuciłem film z koszenia trawy. No i 1600 wyświetleń ponad zrobił, więc naprawdę fajnie, dużo. No i rośnie to pomału. Na początek tak fajnie wybiło. No więc fajnie, że spodobało wam się to. No tak myślałem, że wiecie, że to tylko zwykłe koszenie trawy, to raczej się nikomu nie spodoba. A to jednak, tak samo jak ten przejazd traktorem, też tam zrobił tysiące wyświetleń, a taki zwykły film. Czy na przykład teraz wam zaraz powiem najpopularniejszy film w kanale, tam chyba ponad 12 tysięcy ma. Mogę wam sprawdzić nawet na szybko sobie na telefonie. Ile dokładnie. No i nie mogę sobie przypomnieć, jaki to film. O, wiecie? Jest. A, jak się połączyć w farmingu? Teraz mogę wam sprawdzić, ile dokładnie ma wyświetleń. Ja widzę ile dokładnie. A, chyba nie ma ile do końca tak dokładnie. A jest. 12 524 wyświetlenia. Więc naprawdę fajnie. To jest bardzo duża liczba. O, FPS wróciły 25. No nie jest dalej najlepiej, ale jest git. Już przed chwilą to jakaś tragedia była 9 FPS-ów. No 12 524. Naprawdę to, co zrobiliście, to Szacun. Zwykłego filmu jak się połączyć, więc no, niedługo jeszcze teraz w czerwcu, już 20 chyba czerwca, jak dobrze pamiętam tę datę, będą trzecie urodziny kanału. Ja mogę wam spoilerować, planowana była piosenka na tą okazję, ale nie wiem, czy się uda. Niestety od początku roku jest tekst, tak mniej więcej zrobiony już jest ten, ale gorzej będzie ten. Bo było na początku pomysł, że zrobić to jako mój głos, ale przez AI. Ale może ciężko, no i potem był pomysł, żeby to nagrać. No i z tym może być jeszcze większy problem. To miała być piosenka w stylu disco polo. No więc ciekawie. No ale nie wiem, czy się uda. No i jeszcze właśnie patrzę, bo co mam powiedzieć, odbiorcy w statystykach. Mogę wam podać na przykład, że na telefonie ogląda 70% ponad użytkowników, na komputerze 20%, na telewizorze 8%, a na tablecie 1,5%. Tak wiecie, takie najciekawsze jakieś te chciałem przekazać wam. No i ogólnie region to jest 84% to jest Polska, 2000 to jest Niemcy i potem Korea jakieś 1, no i jakieś tam już częściowe małe te. No i to jest tak, mogę wam to nawet potem wkleić, znaczy zrobię sobie tylko screena. W tym momencie pewnie widzicie to na ekranie. Czas oglądania w godzinach w ostatnich 28 dniach. Widzowie bez subskrypcji to jest 98,6%, subskrybenci 1,4%. No jak widzicie, subskrybenci zawiedli trochę, nie oglądają. Ale jeszcze bardziej osoby bez subskrypcji 98%, czyli prawie każdy, kto ogląda ten film, nie subskrybuje. Powiedzmy, że podejrzewam, że no może setkę zrobić czymś jednego. To drugi film z nowej serii. To powiedzmy, że setkę, no to będzie tylko dwóch subskrybentów to oglądać. A 98 nie subskrybuje, więc polecam subskrybować, bo mało teraz tak, może na wakacje właśnie tak myślałem, że wrócić trochę, chociaż też może być ciężko z czasem. Teraz będzie dużo też zajęć i tam roboty, ale na przykład nie wiem, we wrześniu czy coś. O, zobaczymy jak wrócimy. No, więc ciekawie może być.
na kanale. Mówię, teraz bardziej może te shorts, bo to widzę, że fajnie się ogląda. No próg, który bym tak chciał osiągnąć, co byłby dla mnie sukcesem na kanale. To nie będę ukrywał, że to jest 1000 wyświetleń, 4000 godzin oglądania, żeby włączyć zarabianie. No bo to też by na pewno pomogło w rozwinięciu kanału, nie ukrywam. To żebym mógł na przykład, jakbym trochę już zarobił, wiadomo, że to nawet przy tym będzie mało się zarabiać. To nie są jakieś nie wiadomo jakie zarobki, ale po jakimś czasie na przykład, nie wiem, mikrofon czy coś. No i też wiadomo, bardziej te, może miałbym bardziej taką motywację do tego, żeby wam nagrywać te filmy. No bo no nie będę ukrywał, w ostatnim czasie straciłem tą motywację, żeby to nagrywać. No tak jak można zobaczyć po kanale. Ostatni film taki normalny był bardzo dawno temu, a nagrywany był jakoś chyba przed świętami ten film. A nawet czekajcie, wy chyba w ogóle tego filmu nie ujrzeliście na ten, od pola do stołu. Ten, dobrze pamiętam, czekajcie, treść. Tak, ostatni film to był sianokosy. Czyli wy nawet nie wiecie, to wam powiem lepiej. Jest tam ciekawa historia z John Deere'em. Nawet nie wiem, czy to ujrzy światło dzienne. Dobra, wrzucę wam to jeszcze, to już tak będziecie wiedzieć. To jest film, który może zakończy tą serię prawdopodobnie. Od listopada, bo to czekajcie, listopad. Czekajcie, no to liczę tak: listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. 5, 6, 7, 8 miesięcy. W 8 miesiącach tak, no trochę lipa wracać do serii, w której praktycznie nie ma modów i tak dalej, więc... Znaczy będzie zakończony, więc mogę wam już nawet zaspoilerować. Po prostu coś jak John Deere, ten co wtedy kupiliśmy, zepsuł się. I nie, że ja tak stwierdziłem, że wyświetlenia czy coś, tylko po prostu jakiś błąd z tym modem był. Coś tutaj było, bugował. A FPS pierwsza rzecz, druga to, że nie odpalał, czy coś w tym stylu. Coś się zepsuło po aktualizacji, czy się nowego kupiło, czy co, coś, jakiś, pamiętam, błąd z nim był. Coś jakoś ten. Czy, no coś był, pamiętam, że zepsuty. Nie odpala, czy odpalał chyba. Coś było z nim zepsute, już nie pamiętam dokładnie co. Ale coś się zepsuło właśnie i wymieniłem na inny ciągnik, który wam już nie będę mówił. Ogólnie, no ja muszę to wrzucić, bo to był jeden z lepszych odcinków. A co nagrywałem pół dnia wtedy na dwóch różnych mapach. To jeżdżenie to dalej, ogarnianie. No więc, no. No ogólnie wiele rzeczy od tamtego momentu się zmieniło. Na przykład już jesteśmy po wyborach prezydenckich, jak to nagrywam. A jak ostatni film nagrywałem, to było jeszcze dużo przed. No więc tak.
No niestety, dawno filmu nie było, no ale tamten film teraz mi się przypomniało, jak ja go nagrywałem, to musi ujrzeć. Wiecie, pół dnia nagrywać film, który teraz go nie zaczął, to tak trochę słabo. Jeszcze shortsy mam do pomontowania, tak? Ogarnia się. Wiecie co, jak tak nagrywam tą serię, to tak patrzę, że fajnie się będzie ją nagrywać tak jak nagrywam naturalnie. Czyli nie, że wymyślam coś, że nie wiem, o, tu będę pół dnia, pół odcinka opowiadał o tym, jak ja wziąłem tam dotację i tak dalej, żeby ciągnik kupić, tylko tak wiecie, naturalnie, tak jak teraz. Już teraz bez tej zewnętrznej kamery. Poopowiadać na przykład, co się dzieje w świecie farminga i tak dalej. A właśnie, jakaś nowa makieta czy nowy farming ma teraz wyjść, nie wiem do końca, o co z tym chodzi, ale no kombinuję, kombinuję zamiast poprawiać grę. Wypuszczają. Niedługo będą farmingi na mikrofale i na piekarniki. Prawdopodobnie w tych takich ekranikach małych będą. No, podczas podgrzewania czegoś w mikrofali będziecie mogli sobie pograć. No już kombinują jak się da. Nie wiem czemu. Czy jakieś problemy finansowe, albo tych pieniędzy za dużo, że tak kombinują. Czy może pomału widzą, że zakupywanie farminga spada i próbują na inne platformy. Nie wiem tego, no ale próbują jak się da. Może ich próbują, tylko moim zdaniem mają za mało firmę, żeby kupować takie rzeczy. Skupiliby się bardziej i naprawdę zrobili to farminga takie, jak powinien już dawno być. Bo jeszcze, no jakby nie patrzeć, nawet popatrzeć na takiego Eurotracka czy coś, może też nie jest idealny, a na przykład naszą polską produkcję Wiedźmin czy inne gry. No jednak, no, może inaczej, nie chcę porównać do symulatora, no to ciężko jest. Nawet, o, Construction Simulator, ostatnio to dużo gram. Może nawet jakieś odcinki są, wlecą za jakiś czas. I jak ktoś gra, to widzi, jakie tam są mechaniki zrobione. No i czemu tu nie mogą powracać nad takimi mechaniki rolnicze, żeby były bardziej. Na przykład ten czas poświęcili na produkcję i tak dalej, poświęciliby na przykład, żeby zrobić małe konie, których nie zrobili, żeby na przykład wprowadzić jeszcze kaczki, indyki, takie zwierzęta bardziej gospodarcze, się nawet, że ta gra, jak się gra, bardziej przypomina, że się naprawdę takie poczucie do gospodarstwa, a nie takie wiecie. Jednak może fajna gra i ten, no ale ma niby coś wspólnego z rolnictwem, ale jak się gra, jak ktoś wie, jak wygląda naprawdę rolnictwo, to tak jednak stwierdzi, że no, farmingowi jeszcze dużo do tego brakuje.
Tu jeszcze jak się wezmę tym mulcherem, to trawę ogarnę. Tu jeszcze trzeba z tym rozrzutniczkiem gnoju rozrzucić, ale to wiecie, to tak częściowo będzie się pomału zbierał czy coś i najpierw jedno się rozrzuci, potem drugie, to też nie takie pilne. No może przeagregatować to wtedy, chociaż nie wiem, czy jest w ogóle sens. To czekajcie, to chyba nie było jeszcze ruszane właśnie pod względem obornika i ten. A nie wiem, czy ogólnie jest sens, że to ruszam teraz myślę z tym obornikiem. No jak widzicie, fajnie się ten robi, dwa sady już takie ogarnięte. Tu jeszcze ogarnę. Tu pokażę wam może, jak wygląda. Tu już takie 20-minutowe odcinki wydaje mi się, że są najlepsze do oglądania. O. Ogólnie, z filmów jeszcze to, co mogę wam ten doradzić, to jest teraz film Czarnego Pana, taka biografia Kadora. No, naprawdę takiego postawienia tej kropki końca kanału Kadora, no, był potrzebny ten film. I dobrze nawet, że od takiej osoby wyszedł ten naprawdę dobry, ta pierwsza część dopiero jest. Jak wy oglądacie, może już jest druga. No jak ktoś nie widział, to naprawdę niech sobie obejrzy, a zwłaszcza osoby, które oglądały kiedykolwiek Kadora. A nawet jak ktoś nie oglądał, to żeby tak nawet poznać i nawet pójść jego te stare filmy tam pooglądać, bo jest naprawdę co. No ja pamiętam, jak oglądałem w Farmingu jeszcze 15. Naprawdę, no nie sądziłem. Podejście było takie nagłe, że no ja się tego nie spodziewałem, takiego prawdopodobnie nikt. Potem wrócił, każdy miał nadzieję, że na dłużej. No i niestety nie stało się to na dłużej. Ale ja jeszcze może się nie będę wypowiadał. Jak ktoś nie widział filmu, to zapraszam do Czarnego Pana. I tak samo zapraszam na kanał Mikołaju. Zacząć sobie gospodarstwo, bo to tak naprawdę to gospodarstwo zbudował. Jest na jego YouTubie. No, że ten, tak mówię, jakby ten, ale to nie było pode mnie czy coś. Nawet ten pewnie o tym nawet nie wie, że teraz polecam jego kanał, tylko tak wspominam, że jakby ktoś chciał, to zapraszam. W pierwszym filmie, jak nie zapomnę, to zostawiam link do jego kanału i do filmu tego. Co i co, ja się będę żegnał. Zapraszam, jak ktoś nie widział, do pierwszego odcinka. Czekajcie na trzeci odcinek, gdzie może będzie siew owsa dokończony, czy jakieś tam sprawy wokół gospodarstwa. Zobaczy się. A może w sadzie jakiś gnój czy coś. Jeszcze nic nie wiem. Pomyślicie. Do następnego. Do zobaczenia. Cześć.